Witam was wszystkich. Dzisiaj tutaj mam tak po nieużytku, dlatego tak w sobie brzydko, bo też nie dało rady tego dorać na zimę, wszystko takie tam. No powiem wam, tutaj były jaja z tym polem. Dzisiaj je tutaj kultywatoruję, żeby zruszyć, żeby też trochę ziemia przeschła. Jest w sumie po 4 tygodniach suszy, bo nic nie padało od 4 tygodni. Miejscami jest tak mokro, to pokazuje, jakie trudne w uprawie tu są tereny. O, zaraz wjedziemy w taki punkt. Na środku pola, przy rowie sucho, fajnie ten, a na środku o. Widzicie, co tu się dzieje. No i tak jadę, żeby to zruszyć chociaż. Talerzówką próbowałem, to talerzówką wyszło, że za ciężka i nie szło w ogóle. O, tu macie moją próbę talerzówką. Że za ciężka i też ciężko jakby szło, się czasem tam blokowała. Dlatego pomyślałem, żeby tym kultywatorem z wałkiem chociaż to zruszyć. Tu będę miał wsiane żyto jare bojko. Nie liczę na jakiś mega plon, ale chodzi o to, żeby tą ziemię chociaż pierwszy rok po tym nieużytku uprawić, żeby coś tu rosło. Żeby ta ziemia, ona już jakby usadzała się, bo tu mam na przykład po ziemniaku, to zupełnie inaczej wygląda jak tu, gdzie nie było uprawione, bo ja ją tak trochę ją męczyłem w zeszłym roku. Paliwa poszło jak nie wiem. Teraz też idzie paliwa, tamten kawałek już zrobiłem, ale muszę jeszcze i tak na środku potem rów wykopać, ale to po żniwach, po ściernisku, bo najlepiej się jeździ, najlepiej też jakby trzyma koła to ściernisko. Tam nawet nie wjeżdżam, bo ostatnio, bo to trzeba by najpierw stalerzować, a żeby stalerzować, musi trochę przeschnąć. A jest tak mokro, że z talerzówką ja bym się utonął. Najgorsze, żebym miał jeszcze kogoś, kto by mnie wyciągał tutaj, to nie ma problemu, bym mógł tu ryzykować, że w razie co utonąć, ale bym miał zrobione i wszystko by było obsiane. A tak, no to muszę niestety ten kawalątek tu zostawić. Ile tam dałem radę dojechać, stalerzować, to stalerzowałem. Ale też nie chciałem zbytnio ryzykować. Także no troszkę tam zostało, ale to nie wiem, z 30 arów może kawałek. W tym roku to wezmę, już doprowadzę do używalności. Muszę zrobić projekt melioracji i dreny powkopywać tu.
No właśnie, z projektem. Bardzo ważny dla mnie ten projekt jest, bo tu zobaczcie. Tam jest takie jakby źródło, tam jest takie jakby źródło na środku pola. Te rowy melioracyjne myślę, żeby nic nie dały za bardzo, a szkoda też pole jakby rowami szatkować, gdy jest no taki no dość ładny kawałek. Ładny, płaski. O. Utonę tu? Nie, nie utonę, dobrze idzie. No i właśnie, dlaczego ciągnik 4x4 i jak najszersze opony? No widzicie, co tu się dzieje, jak mnie tutaj bierze, łapie czasem. O. Mokro jak nie wiem. Kultywator 2,1 metra. Ten ciągnik go nie czuje, ale w sumie to dobrze, bo inaczej to by było ciężko. No tak jak po tej talerzówce patrzyłem, talerzówka 2,4 metra. Już na tych mokrzejszych kawałkach już coś mu nie pasowało i też ona trochę więcej waży. I wystarczyło ją lekko unieść, już ciągnik po prostu siadał. Tył siadał i już była akcja, że no jednak można by nie wyjechać z jakiegoś miejsca. Także no nie wygląda jakoś, miejscami jest fakt, trochę słabo to wygląda, ale też miejscami nie jest naprawdę aż tak tragicznie, jakby było, gdyby to w ogóle nie było uprawione, gdybym tego nie zruszył kultywatorem, bo tu na przykład jest po orce, tu też niby po orce, ale no ta trawka taka wyrosła, bo to była wcześniej ta, bo to nie była orka zimowa tu robiona, tylko w lato to było orane, bo były też właśnie takie 3 tygodnie suszy w lecie, też wtedy właśnie tu wjechałem to zaorać, a obrotówka no ciężka, to ciągnik też no <laughs> nie ukrywam, siadał jak nie wiem. Gdyby nie obrot i właśnie musiałbym pomyśleć nad jakimś zagonem lekkim, trzyskibowym najlepiej, żeby tutaj z za ciężkim sprzętem nie wjeżdżać miejscami w te mokrzejsze kawałki. No chyba że melioracja da sporo więcej jak na razie, chyba że uda mi się to uprawić, jak to będzie już zmeliorowane. No bo trzeba jednak odłożyć na tą meliorację, żeby mieć stabilność plonów i stabilność uprawy, żeby w ogóle cały ten kawałek uprawić. Szczególnie tam musiałbym najpierw zmeliorować i tamten kawałek, tam też jest mokro, niby poorane. No nie wszystko było przeorane, ale no jest miejsce, gdzie naprawdę z pługiem już no siedziałem 2 razy. Plus tej ziemi jest, że niby może się siądzie, ale często jest opcja wyjechać w ogóle o własnych siłach. Że Niby się siada, niby tutaj już nie jedzie, ale odczepia się maszynę i wtedy jest w stanie, i wtedy jestem w stanie na przykład o własnych siłach wyjechać często, bo no, powiem tak, nie ma mnie tu za bardzo kto wyciągać, nie mam też tu drugiego ciągnika 4x4, żeby mnie wyciągał, także no to jest trochę problematyczne, ale cały czas nad tym pracuję. O, miejscami jak widzicie sucho, a miejscami się tonie, no i kto tu zrozumie, no myślę, że tu są po prostu na tych ziemiach, wiem, że jest sporo właśnie źródeł i te źródła, żyły wodne wybijają tu i właśnie przez to, że one wybijają, no tak jak w tym miejscu, tu żyła wodna musi wybijać, o i tu się po prostu tonie, nie ma w ogóle stałego gruntu pod spodem. Myślałem nad głęboszowaniem tego, ale z tego co wiem, to głęboszowanie nawet za bardzo by nie pomogło, bo to po prostu nawet, nie wiem, może, albo może by pomogło, nie wiem, no. Trzeba tą wodę stąd odprowadzić tam, do rowu. To jest właśnie główny tutaj problem. Można w sumie rów przez środek wykopać, ale to też bez sensu sobie jakby pola zabierać. Także jakbym tu przekopał, to by akurat ten mokry punkt mi zszedł. Ale myślę, że szkoda pola, bo rów by musiał być duży, głęboki. I no nie wiem, zobaczę, wezmę jakiegoś speca z melioracji. Zobaczę, co on mi powie, czy rzeczywiście warto tu rów przekopywać. Tamten rów, co jest, dalej ciągnąć tutaj do końca, żeby i te dreny krótsze pociągnąć do tego wymokliska, żeby zeszło. Bo tam na przykład rów jest niewykopany. Przez środek jest zarośnięty cały. Będę musiał go wykopać po sezonie. Teraz to jest, aby coś rosło, bo jeszcze nie mam za bardzo czym to wykopać, ale po sezonie myślę będzie już. Się dogadam wszystko, żeby to przekopać te rowy. Nie wiem, może tu rów był też. Nie wiem, jak to pole wyglądało wcześniej, bo ja dopiero jestem od roku właścicielem. Moja pierwsza w sumie uprawa tu będzie. To jedyne co, to tam troszkę ziemniaka miałem takiego na późnego wsadzonego. No i zupełnie inaczej po tym ziemniaku to wygląda jak tak no po prostu jeszcze no nieuprawione.
Ale no, powiem wam, z tej jestem dobrej myśli, że jednak uda się dojść jakby do porządku, doprowadzić tą działkę. O, tu na przykład, o, po orce, przy samym rowie szło zaorać, po orce, po talerzówce tutaj wykultywatorowane teraz. Zobaczcie, jaka piękna ziemia tu jest ciemna. Tą ziemię wystarczy nawet takim kultywatorkiem przejechać. Już widać, że jest sporo czyściej, jak po prostu bez, no. Niby nic, a jednak taki kultywator sporo daje tutaj. Z wałkiem szczególnie. Bo to wyrówna ładnie, o. Tu widać. Tu utonąłem z pługiem w zeszłym roku. Zobaczymy, czy teraz tu przejadę z tym kultywatorem. Jak nie przejadę, <laughs> no to będzie problem trochę. Ale no cóż, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Najważniejsze to doprowadzić tu do porządku. O, tu jest główny rów, w którym spływa woda właśnie z tych wszystkich pól, które są wyżej nawet. Ja mam w sumie tutaj jeden z najniższych punktów w okolicy. To jest właśnie dlatego problematyczne. Tu jest sporo właśnie tych żył wodnych wychodzi. O, zobaczcie, jak pięknie. O. I tu już zaczynałem tonąć, ale o dziwo się przejeżdża. O, przed i po. Jest trochę różnica. I w planach to przejechać, bo zapowiadają deszcze. A dzięki temu, chociaż że tu będzie skultywatorowane, też zawsze będzie trochę lepiej to wsiąkać. Będzie ta gleba pulchniejsza, będzie szybciej obsychać. No i będę siewał w przyszłym tygodniu. Jak siewnikiem nie pójdzie miejscami, to w razie W zawsze jeszcze pozostaje rozsiewacz. Do rozsiewacza nawet, powiem wam, mam tabelę do siewu jakby, do siewu nasion, że można nią siać, że można siać tym rozsiewaczem koniczynę właśnie, żyto, nawet pszenicę posieję ponoć.
Obym nie musiał tego testować, bo jednak chciałbym mieć dawkę po próbie kręconej, dobrze utrzymaną. Ale no cóż, jak będzie mus, to będzie mus, to będę rozsiewaczem siał najwyżej. To tak nie podoba mi się, jak to wyszło. Ale no cóż, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. O. To już zapadałem się. No i takie to taplanie się na tych polach niektórych. Tam mam działkę jeszcze. To tam jest sporo suszej. To ona też rok w rok była uprawiana. I to sporo zmienia na tych ziemiach. Te ziemie muszą być uprawiane, żeby można było wjeżdżać. I jak nie są uprawiane, to to wszystko rozmięka. Ten grunt robi się taki, w sumie jest pływający, jest jeszcze gorzej się robi. Bo tu się praktycznie jeździ po takiej warstewce ziemi 30-40 cm. Jak się to przebije, to pod spodem jest dosłownie woda. Pod spodem jest woda i to wszystko tam pływa. Nawet jak tutaj się wjedzie czymś cięższym, to czuć, jak ziemia się trzęsie. Prawdopodobnie jakby ktoś teraz stanął niedaleko, jak tutaj kultywatoruję, przejeżdżam ciągnikiem, to by grunt mu się pod nogami trząsł dosłownie. Czasem widać nawet jak się łyżką trzepnie czy coś, widać jak dosłownie fala po ziemi idzie. Niesamowicie to wygląda. Na normalnej ziemi czegoś takiego no nie zobaczycie. Minus taki, że no jak ciągnik tak tonie, ma ten uścisk kół większy, bo się grzebie, to więcej paliwa idzie, droższa ta uprawa jest, ale ogólnie te ziemie, jak to z jedną osobą rozmawiałem ostatnio, uczą pokory. Tak jak niektórzy się wypowiadają, że no, że no niektórzy ludzie nie znają ciężkiej uprawy, nie są do końca pokorni dla ziemi, po prostu zimno, mokro, oni jadą orać, robią tą podeszwę, płużą i to jest, i niszczą tą ziemię. A tu, jak się człowiek nie dostosuje, bo tu nie jest się panem ziemi, to ziemia jest naszym panem. Tu jak się nie dostosuje człowiek, To może pomarzyć w ogóle, żeby coś zrobić na tym terenie. Naprawdę. Trzeba się przystosować. Trzeba działać. O! Toniemy trochę, ale jak to jedno powiedzenie słyszałem ostatnio fajne. Bardzo mi się spodobało. Z pogodą trzeba się pogodzić. I to jest puenta na dzisiaj. Jak susza, to trzeba ograniczać, żeby właśnie... Trzeba być na wszystko gotowym. Jak tu tak mokro, to trzeba zrobić tak, żeby tą wodę odprowadzić. Jak się ma za sucho, to trzeba zrobić tak, żeby tą wodę właśnie zatrzymać. Bo woda, nie ukrywajmy, jest podstawą. Woda i ziemia to są dwie podstawy produkcji rolniczej. Ale tu mokro, ja dziękuję. Nawet widać, tu taka trawka rośnie. Właśnie zauważyłem, gdzie ta trawka, kurczę, rośnie. Są takie najmokrzejsze punkty. Ale no, aby to zruszyć. O, czasem się przypcha, czasem coś. No, zresztą widać dobrze, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, tak wam tu chciałem pokazać, jak to na tych mokradłach się robi na wiosnę. Tak jak mówię, niby 4 tygodnie suszy, a widzicie dokładnie, co się dzieje. No dobra, słuchajcie. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Myślę, że to już byłby wtedy vlog z siewu. Ewentualnie jeszcze z uprawy pod groch zrobię. Ewentualnie albo siania nawozu. No zobaczę, co tam będzie. No. To się tam trzymajcie. Do zobaczenia. Cześć!